Usze mi serdeczko za miłym szaleje. Wieczariczko, wieczar, skorej się mi zwyczar, bo się mi mój miły na wieczar obiecał. Wieczariczko, wieczar, skorej się mi zwyczar, bo się mi mój miły na wieczar obiecał.
Susitikti, tik nerods, nemalons, kad reikia išsiskirti, tik nerods, nemalons, kad reikia išsiskirti.
Projekt Pro-etno Wyśpiewać korzenie, realizowany przez Instytut Wschodnich Inicjatyw, finansowany był przez program Młodzież w działaniu, Akcja jeden jeden Wymiany Młodzieży. W projekcie brały udział dwie grupy młodzieżowe, głównie studentów, grupa wokalna Zora z Katowic oraz grupa folklorystyczna Mindre z Wilna.
I staramy się nie zapominać o tych tradycyjnych korzeniach jakby, o, o tym, co jest tradycją. Mam nadzieję, że nigdy tego nie zapomnimy i że nie zatracimy się w tym. No i, i tyle chyba.
Myślę też, że dużo nam dało to, że Litwini śpiewają bardzo dla siebie, a my już w pewnym momencie zaczęłyśmy śpiewać dla ludzi, a przestałyśmy tak bardzo się tym cieszyć i myślę, że powoli do tego powracamy.
Siebie, bo oni to robią ekstremalnie dla siebie. I, i myślę, że to
W różnych miejscach, w różnym czasie, nieważne czy w środku miasta, czy w środku głuszy, zawsze będą śpiewać, czy na scenie.
wszędzie. Czy na scenie. <laughs> W Krakowie na dworcu.
I właśnie i uważam, że to jest właśnie wspaniałe, że cały czas śpiewają, bo po prostu to czują.
Tak samo. Tak.
Właściwa wymiana miała miejsce w Jaworznie nad Zalewem Sosina. Tam nasi uczestnicy projektu byli zakwaterowani i podczas ośmiu pełnych dni mieli bardzo wzbogacony program. Na samym początku odbyły się warsztaty specjalistyczne z panią Danutą Sendecką, która jest specjalistką od emisji głosu.
Z jednej strony właśnie technikę rozwinęliśmy, z drugiej strony się właśnie uświadomiłyśmy, co my tam mamy w ogóle w środku. Dowiedziałyśmy się, że, że to jest tak naprawdę dla nas, dla naszego tutaj instrumentu, który tu mamy i w każdej muzyce można coś tam jakoś kierować tym. I też właśnie te warsztaty ze specjalistą, podczas tych warsztatów było takie ćwiczenie, kiedy śpiewaliśmy właśnie w kole, improwizowaliśmy razem z Litwinami z zamkniętymi oczami. Okazało się, że śpiewaliśmy pięćdziesiąt minut bez przerwy i wszyscy byli w szoku, bo myśleliśmy, że tak piętnaście dwadzieścia góra.
piętnaście dwadzieścia.
No a my śpiewaliśmy pięćdziesiąt minut w ogóle improwizacji totalnej.
I jeszcze nie mieliśmy dość.
Nie mieliśmy dość, to się tak i to było też wspaniałe, to nas tak też myślę, że trochę zjednoczyło i wprowadziło na pewno w klimat.
I akceptujemy to, się wygasi.
And we accept it. It will disappear.
Tak, dlatego to tylko i wyłącznie od was zależało,
So it was depending only on us
jak długo wytrzymacie.
how long we will sing.
Ja by też tak zadzierała, kieby kto urodę miała. Hej, jak ta sarna, jak ta sarna. Ja by też tak zadzierała, nieby kto urodę miała. Hej, jak ta sarna, jak ta sarna.
Odkrywamy w tych utworach i tradycjach, zabawach ludowych jakiś nasz własny temperament i to nie jest tak, że my odgrywamy jakieś scenki czy kopiujemy coś, czego nauczyliśmy się od kogoś, tylko rzeczywiście odnajdujemy w tym swoje własne uczucia, swoje własne wrażenia dotyczące świata i faktycznie potrafimy traktować to jako nasz własny język. To, że to rzeczywiście pochodzi z jakichś, no można powiedzieć, realnych i wiarygodnych źródeł i bazuje na naszych korzeniach, nie oznacza wcale tego, że my robimy coś sztucznego. Właśnie dlatego się zainteresowałyśmy akurat tym gatunkiem muzyki, że po prostu tak czujemy świat i tak chcemy go przedstawiać.
W ramach projektu odbyły się także dwa koncerty, jeden wyjazdowy w Częstochowie oraz drugi koncert finałowy na ulicy Mariackiej w Katowicach.
I ten koncert był nam bardzo potrzebny, ponieważ mieliśmy jakby taką siłę na warsztatach do robienia czegoś. Wiedzieliśmy, wiedzieliśmy, że musimy zrobić repertuar na koncert i to był taki motorek do działania.
Finałowy koncert połączony jest z folkowym projektem Pro-etno Wyśpiewać korzenie. Zespoły zaprezentują utwory opracowane wspólnie podczas warsztatów oraz liczne pieśni z repertuaru każdej z grup wokalnych. Jako pierwszy zaprezentuje się zespół Mindre z Litwy, który tworzą aktywni ludzie zainteresowani tradycjami ludowymi tego kraju. Przed Państwem Mindre! A już za chwilę przed Państwem kolejna grupa wokalna Zora. To osiem żeńskich głosów i choć są one tak różnorodne, to tworzą spójną całość. Dziewczyny poznały się w akademickim zespole tańca Politechniki Śląskiej Dąbrowiacy, w którym tańczą do dnia dzisiejszego.
Woda, woda daleka, nie zatapiaj Wianeczka, niech go znajdzie chłopak luby, niech się spełnią wiecne śluby. Wianku róza, wianku róza, wianku rózany. Lepsza moja cnota niż się poważa. Kto kochania nie zna, ten Boga szczęśliwy. Ma nockę spokojną, dzionek nie tęskni. Ma nockę spokojną, dzionek nie tęskni.
Jak słychać, dziękuję zespoły Zora i Mindre. Dzięki temu koncertowi, no jak w jakimś tam stopniu spopularyzowaliśmy taką ludową muzykę i wiele osób to zobaczyło, wielu osobom się podobało i z tego się bardzo cieszę.
Instytut Wschodnich Inicjatyw stawia sobie za cel budowanie dialogu międzykulturowego. Tego typu inicjatywy jak projekt Pro-etno Wyśpiewać Korzenie sprzyja takiemu budowaniu dialogu. Dialogu pomiędzy Polską i Litwą poprzez szukanie różnic i podobieństw zarówno w kulturze, jak i historii. Dlatego też warto takie projekty realizować.
Ej, Anielko przeradosna, ty se kiedyś kwiatki niosła, niosła, niosła i śpiewała, na skrzypeckach przygrywała, niosła, niosła i śpiewała, i czerwone licka miała. Laj, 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 laj,